To już piąty halowy turniej z piłki nożnej służb mundurowych. Zaprosiliśmy 10 ekip, staramy się, żeby tak było co roku. Dzisiaj uczestniczą w imprezie Areszt Śledczy Świdnica, Areszt Śledczy Jelenia Góra, Zakład Karny Kłodzko, Zakład Karny Oleśnica, do tego policja ze Świdnicy i Dzierżoniowa, Straż Pożarna z Dzierżoniowa i dwie drużyny gospodarzy, czyli Aresztu Śledczego z Dzierżoniowa.
Jaki jest poziom tych meczów?
Jako czynny zawodnik powiem, że kości trzeszczą, wielu ludzi, wielu funkcjonariuszy gra czynnie w piłkę nożną na różnych szczeblach ligowych, także już z tego tytułu ten poziom chyba jest wysoki.
Która drużyna prezentuje najwyższy poziom, którą pan obstawia jako zwycięzcę?
Na razie liderami w grupach są zawodnicy gospodarzy Aresztu Śledczego Dzierżoniowa. Dobre wyniki ma też Straż Pożarna Dzierżoniów, czyli jesteśmy mało gościnni, krótko mówiąc.
Jak policja dzierżoniowska wypada na tym turnieju?
No niestety pierwszy mecz przegraliśmy 1-0 po nieszczęśliwej bramce, która weszła od słupka. Drugi mecz wygraliśmy 3-1, także dalej jesteśmy w grze. Myślę, że następne mecze pokażą, jak to jesteśmy dzisiaj mocni, czy będziemy mogli powalczyć o jakieś trofeum.
Dzierżoniowska policja gra w piłkę na co dzień, czy tylko od czasu do czasu na turniejach?
Gra na co dzień, to znaczy spotykamy się dość często, 2-3 razy w tygodniu w różnych kombinacjach, że tak powiem, bo służba nie zawsze na to pozwala. Dzisiaj też jesteśmy w bardzo okrojonych składach z uwagi na to, że większość kolegów zabezpiecza wyścig tutaj kolarski w Dzierżoniowie oraz mecz piłkarski Śląska-Wrocław. Także dzisiaj jesteśmy trochę słabsi, ale dajemy z siebie wszystko.
Funkcjonariusze ze Świdnicy grają na co dzień w piłkę nożną?
Staramy się zbierać co piątek, mamy godziny WF-ów, także w miarę możliwości, chociaż różnie z tym bywa w pracy.
Startujecie w różnych turniejach?
W tym roku to jest nasz pierwszy turniej. Generalnie jeździmy po Dolnym Śląsku, w Jaworze w tym roku byliśmy w Oławie. No staramy się spędzać czas w miarę aktywnie.
Panie komendancie, jak Straż Pożarna w Dzierżoniowie wypada na tym turnieju?
No na razie na dwa mecze, jeden przegraliśmy, jeden udało nam się wygrać. Myślę, że będziemy się rozkręcać.
Strażacy dobrze grają w piłkę nożną?
No tak, mamy młodych chłopaków wybieganych, także myślę, że następne mecze pokażą, że potrafimy jednak kopać piłkę.
Liczycie na sukces w tym turnieju?
No myślę, że gra w półfinale byłaby fajną sprawą.